W poprzednich odcinkach. Patrzcie, jaka zbrojownia! Ogień! Ninjago! Ninjago! Kai, mistrz ognia! Ninjago! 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 Kol, mistrz ziemi! Ninjago! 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 Zane, mistrz lodu! Ninjago! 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 Lloyd, zielony ninja, złoty ninja, mistrz mocy. Ninjago! Ninjago! Jay, mistrz piorunów. Ninjago! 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 Sensei U, mistrz Spinjitzu. Ninjago, mistrzowie Spinjitzu. Odcinek trzeci. Rewanż. Część druga. Ha, ha, ha. I wy myśleliście, że tak mnie pokonacie? Połączyliście siły. Ale ze mną nie da się wygrać. Właśnie, że się da. A ja! Ha, ha, ha. Fikołka zrobię. A ja! A! Ała! Ta sztuczka ze mną nie zadziała. To może ta. A ja! A ja! Chyba nie trafiłeś. Kaj, uważaj! Co? Ała! A ja! Au! Au! Nie dam się tak łatwo. A ja! Lloyd, uciekaj! Już! A. Nie masz ze mną szans. To chyba ty ze mną, a ja. Ale jak? Tak, a ja. Pff. To jest pełnia możliwości, a ja.
Nic wam nie jest? Nie, ale nie wiemy, co jest z Kajem. Ech, pójdę zobaczyć. Nie, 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 nie. Kaj. Nie. Ech, czemu on to zrobił? Nie wiem. Chciał nas po prostu uratować. Ale nie uratował nas, tylko nas bardziej posmucił. Nie. Kaj. Nie. Nie. Kaj. Koniec.